To nasz najnowszy R S News, czyli przegląd najważniejszych informacji Radia Szczecin. Piotr Tolko, dzień dobry, witam i zapraszam. Komisja Regulaminowa Sejmu pozytywnie zaopiniowała wniosek o pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Sławomira Nitrasa. Ten miał znieważyć oraz naruszyć nietykalność cielesną działacza organizacji ProLife. Do zdarzenia doszło w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku podczas pikiety antyaborcyjnej organizowanej przez Fundację Pro Prawo do Życia. Sławomir Nitras miał wyzywać jednego z wolontariuszy fundacji, nazywając go, i tu cytat, gnojkiem, durniem i gówniarzem. Jeżeli Sejm zgodzi się na uchylenie immunitetu posłowi, Nitrasowi grozi do roku pozbawienia wolności. Tak wynika z oficjalnych danych przedstawionych przez Kuratorium Oświaty w Szczecinie. Rad klasyfikujących maturzystów do egzaminu dojrzałości nie przeprowadziło jeszcze dwanaście placówek. Te mogą odbyć się na początku przyszłego tygodnia. W sumie od początku strajku nauczycieli do pracy powróciło trzydzieści jeden przedszkoli, trzydzieści osiem szkół podstawowych, trzy gimnazja i siedemnaście zespołów szkół. Obecnie w proteście uczestniczy nieco ponad sześćdziesiąt sześć procent placówek oświatowych województwa zachodniopomorskiego. W czwartek Sejm przyjął tak zwaną ustawę maturalną. Projekt zakłada, że do matury uczniów szkół będą mieli prawo dopuścić sami dyrektorzy. W Goleniowie odbyły się wojewódzkie uroczystości Dni Olimpijczyka. W wydarzeniu wzięło udział ponad czterdziestu olimpijczyków i paraolimpijczyków z naszego kraju, w tym mistrz olimpijski w wioślarstwie z Pekinu Marek Kolbowicz oraz wicemistrz olimpijski z Montrealu w piłce nożnej Henryk Wawrowski. Pod ich czujnym okiem młodzi sportowcy z regionu rywalizowali między innymi w sztafecie i wyścigu kolarskim. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale w kształcie kół olimpijskich. Po raz ostatni inauguracja Dni Olimpijczyka w Goleniowie odbyła się czterdzieści dwa lata temu. Rozpoczyna się kolejny etap modernizacji mostku przy Jeziorze Szmaragdowym. Przejście zostało już udostępnione spacerowiczom. Wymienione zostały balustrady, a na mostku pojawiła się nowa nawierzchnia. Prace przeniosą się teraz na pobliskie schody, gdzie wykonawca uzupełni ubytki w stopniach oraz odmaluje ściany w przejściu. Koszt wszystkich prac to około stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Roboty potrwają do końca czerwca. W Radiu Szczecin i na radio szczecin kropka p l nasze najnowsze i najważniejsze wiadomości. Proszę słuchać, proszę przeglądać, a w dzisiejszym R S News to wszystko. Do zobaczenia.